Witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku porównuję dwie frytkownice beztłuszczowe Philips oraz Silvercrest z Lidla. Frytkownica od Philips jest o pojemności 6,2 litra z technologią Rapid Air, która umożliwia smażenie, grillowanie i pieczenie z wykorzystaniem powietrza. Frytkownica posiada 7 programów do przygotowania posiłków, cyfrowy ekran, który umożliwia kontrolowanie czasu i temperatury. Dzięki systemowi Quick Clean zarówno szuflada frytkownicy, jak i kosz na jedzenie można łatwo czyścić w zmywarce. Wytwarza mało nieprzyjemnych zapachów, zakres temperatury od 60 do 200 stopni Celsjusza. Frytkownica Silvercrest jest mniejsza, ma mniejszą pojemność 2,2 litra, jest dedykowana bardziej dla dwóch osób. Również można w niej grillować, piec i smażyć. Wyświetlacz dotykowy LED z 8 wstępnie ustawionymi programami. Dzięki szybkiej cyrkulacji gorącego powietrza błyskawicznie można przygotować pyszne potrawy. Obydwie frytkownice są bardzo dobre, potrawy przygotujesz bez dodatku oleju, a jedzenie wychodzi chrupiące i delikatne. Pamiętajcie, że musicie wziąć pod uwagę, że większa frytkownica to również większe zużycie prądu, więc jeśli na co dzień nie będziecie jej w pełni wykorzystywać dla tylu osób, to musicie się zastanowić, czy nie lepiej będzie kupić mniejszy model. Generalnie te frytkownice polecam, są to bardzo dobre sprzęty i z pewnością będą służyć lata.